Cześć, Pasieka Gromadzyń. Dzisiaj dziewiętnastego września. Ostatnie trzy dni u mnie była tragiczna pogoda. Około dwunastu stopni w dzień, w nocy poniżej dziesięciu, po osiem stopni gdzieś. Ciekawi mnie, czy pszczoły pobrały syrop cukrowy, bo przy chłodnych temperaturach ponoć pszczoły nie pobierają. Ja y, podawałem po trzy litry do rodzin produkcyjnych, no i po litrze do odkładów. I chcę zobaczyć teraz te produkcyjne. No, tu w tym styropianie pierwszym suchutko, czyli pobrały te trzy litry. Tutaj też sucho, jakieś pszczoły powchodziły. Ja dałem liście tak, żeby się nie topiły. Pusto. Przynajmniej styropiany, ale styropiany może ciepłe. Pusto, jakaś jedna, dwie pszczółki się tam, nie wiem skąd wzięły. Dobra, czyli w styropianach suchutko. Zobaczymy jeszcze w tych. Hmm, hmm, hmm. Muszę daszek chwycić. Tutaj mamy te przezroczyste, patrzcie jak tam pszczoły fajnie siedzą. Jest trochę tych pszczół. Wszystkie ramki obsiadają. Tu ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ramek. Puściutko. Puściutko. No w nocy może nie pobierały, a w dzień jak trochę słońce wyszło. Ale widzicie, nawet trzy litry. Ponad sto trzydzieści kilo cukru naraz mi poszło. Tak żeby wszystkie produkcyjne dostały po trzy litry właśnie, a odkłady po litrze. Jeszcze produkcyjne będą dwa razy dostawać po trzy litry. I to wyjdzie około piętnastu litrów. Czyli tam na dziesięć kilo to wychodzi chyba czternaście litrów, więc piętnaście litrów, no trochę ponad dziesięć kilo cukru na rodzinę średnio. To jest właśnie ten stosunek dwa do trzech, czyli dziesięć litrów wody, piętnaście kilo cukru. Ja tak rozrabiam w wiadrze, pokazywałem to w ostatnim odcinku. Dobra, zejdziemy jeszcze tutaj do jakiegoś. O, patrzcie, tutaj trochę jest syropu. Tu jest syropu trochę. Tu były odkłady.
Dobra. Podniosłem to, ponieważ czasami się zaklejają i nie jestem pewny właśnie, czy, czy ten syrop w ogóle dochodzi. Dlatego ten, tą pokrywkę podnoszę. Ale tak, tutaj było kilka odkładów, tutaj są. To na pewno jest to tam, te, gdzie nie ma tutaj wysokich, wysokich dennic, aczkolwiek tutaj jest ta z, z wyciąganą wkładką na pyłek, więc nie jestem pewny, czy to było była rodzina produkcyjna, bo tu większość z tego rzędu pojechała na grykę i później, zanim przywiozłem z powrotem, dałem tu odkładówki. Odkładówki też wywoziłem. No, tu jest sucho. Tu jest sucho, czyli jak na razie w jednym ulu nie pobrały, ale nie wiem, czy tam nie był problem właśnie z tego, że mogły nie mieć dostępu. No musiałbym musiałbym wtedy być pewny. Tu pobrane, trochę scukrzyło się, widzicie? Możliwe, że przechylony ul jest. Albo gęsty jakiś taki syrop był z dołu, słabo wymieszany i się troszkę tam cukru. Ja to później zabiorę i wymieszam w nowej partii. Ale tak jak widzicie, no w jednym jedynie nie, nie pobrały wszystkiego syropu, ale, ale większość pobrała, więc nie jest źle. Pikuś tam kopie dziury. Pikuś. Później będzie cały, cały ten, cały trawnik w dziurach. Co ty tam masz? On czuje jakieś te nornice albo krety. No, pięknie. Pikuś, nieładnie. Dziur narobi. O, jakaś jeszcze brzoskwinia tu leży. Aż pogryziona przez osy. Dobra, zostawiam ją. Pełno tych brzoskwiń było w tym roku, fajnie. Dobra, zobaczymy jeszcze tutaj. Wilgotno jest, dużo padało i te... No tu też jest ok. Troszkę też widzę, ale niedużo tutaj. Troszkę takiego cukru. Dobra. No jest trochę wilgoć na tych powałkach. No, puściutkie. Brudne te podkarmiaczki. Trzeba będzie po zakarmieniu wszystko Wymyć, żeby nie było takich. Także no mógłbym już i dzisiaj, kiedy ja dawałem? Wczoraj? Nie, przedwczoraj. Dzisiaj mam poniedziałek, ja w sobotę. Wieczorem po trzy litry. Czyli dwa, dwa dni praktycznie wszystkie zjadły. No jedna z tych, co zaglądnąłem, w jednym tam było, jak widzieliście. Reszty już nie będę sprawdzał, bo to, wiecie, nie ma, nie ma sensu. Będę jutro e, zakarmiał kolejne trzy litry, no to wtedy, wtedy sobie sprawdzę, ile jest, e, w ilu ulach nie pobrały. No i jak nie pobrały, to też trzeba będzie zobaczyć dlaczego, bo tak jak mówię, jeszcze sześć litrów przynajmniej dla produkcyjnych chcę dać. Po tym czasie, jak już dostaną te czternaście piętnaście kilo e, litrów, czyli te około dziesięć kilo na rodzinę produkcyjną, no to to nie znaczy, że to już będzie koniec, bo po tym ja będę sprawdzał stan zapasów, robił przeglądy i zaznaczał sobie rodziny, które potrzebują jeszcze na przykład dwóch, trzech litrów. No i zaglądał do tych rodzin, które e, znaczy nie zaglądał, no sprawdzę wszystkie rodziny i te, które nie potrzebują, no to wiadomo, te co nie potrzebują, no to zostawimy w spokoju, będą już do zimy szły. No tylko tyle, że zabierzemy podkarmiaczkę. Patrzcie, co tu się dzieje, ile tu os jest, chyba coś się polało syropu. I jak się tutaj pchają skubańce. Co to się dzieje? Normalnie atak os. Tego jeszcze nie było. Chyba tam gniazda żadnego mi nie zrobiły. Bardziej, bardziej się mogło coś rozlać właśnie. Tu nie widać ich. Możliwe, że coś tam skapało i one teraz liżą, bo tu patrzcie, nic nie ma. One tam w kącie powinny być. Tam jest normalnie też ta przezroczysta powałka. Dobra, czekajcie, ściągnę daszek. A, a one tu są. Widzicie? Tam są te osy, tutaj nic nie ma. Kurde. Tu jest pusto, praktycznie. Tu troszeczkę jest, ale to takie ledwo co, bo, bo to jest troszkę takie. O, teraz ustawiłem, będzie prosto. No, a pszczoły są, widzicie, tu ostatnie ramki obsiadane. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W miarę fajne są te rodzinki. Nie wiem, co te osy tu robią, naprawdę.
Dobra, zakrywamy. Jutro będzie przedostatnie karmienie, mam nadzieję, bo już też troszkę mi schodziło. Kupiłem beczkę, zobaczę jak to pójdzie z tej beczki. Następny odcinek spróbuję nagrać z, z tego, jak ta pompa chodzi. Pompa do wody plus beczka. Taka kupiłem, a zobaczycie, zbiornik na deszczówkę. Ale to, no tutaj chyba ruszyłem, bo się troszkę rozgoniły. No zobaczcie, skubane, jak tak podpijają, tam włażą. Ale w środku nie były. Patrzę, czy one wchodzą na... Tam nie, no pchają się, ale nie wchodzą. Chyba mnie nie pogonią, tak blisko tu, tu jestem. Co za... Jak się pchają. Czują ten syrop i nie mogą wytrzymać. Tam jakieś dwie. No już takie też zimno jest, przecież z osiem stopni jest. No nie, no było dziesięć, ale no już słońce zaszło. Skubane. A niech zamarzają, dziady. Osy, szerszenie, nie lubię tego. No dobra, tak jak widzieliście. Mimo tego, że było mocno chłodno, większość, zdecydowana większość, tylko jedna rodzinka tutaj z tych na szybko co przejrzałem nie pobrała, więc nie jest źle. Jutro, jutro będzie już chyba czwarte moje podkarmianie. Podkarmiałem po dwa litry, później po trzy. Czterech nie leję, bo cztery to jest takie na styk do tych podkarmiaczek okrągłych. A jak lekko jest przechylony ul czy coś, no to już się nie mieści, więc wolę, wolę po trzy. Łatwiej mi później to sumować, tak jak mówię, żeby wyszło te czternaście piętnaście litrów. Kupiłem dzisiaj sto osiemdziesiąt kilo cukru i to jeszcze nie wszystko, bo będę musiał tak dwa razy po sto czterdzieści, czyli jeszcze sto kilo trzeba będzie kupić. Dałem dzień stów dzisiaj. No dobra, to wszystko. Cześć, trzymajcie się.